Dobra, może tak coś będzie widać. No patrzcie, co się dzieje. Tamten talerz łopatowy nie odbiera. Trzeba go zmienić. Dobrze, witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem w trakcie rozdziewiczania brony talerzowej Mandam Gal-K. Przepraszam, przyzwyczajenie. Mandam Gal-C 3.0 i talerzówka sypie kopiec. Nie powiadomiono mnie o tym, że rok, czy tam w tym roku, w którym ja jeszcze miałem ze starej produkcji Gala K, wprowadzono te talerze łopatowe. I teraz talerze są 610. Duży talerz 610 odrzuca tutaj nam ziemię i talerz łopatkowy, nie wiem czy mam miarę, nie wiem ile on ma, nie jest w stanie tego materiału odebrać i sypie kopiec. Nie wiem czy to widać. Widać, pewnie, że widać. Tamta talerzówka była skonfigurowana cała na 610. Tutaj natomiast handlowiec było wszystko załatwiane na telefon. No nie było czasu jechać, nikt mnie nie zapytał o to i nikt mi nie powiedział o tym, że wprowadzili w standardzie takie talerze łopatowe, czy tam jak zwał, tak zwał, że teoretycznie one mają zapobiegać temu. I okej, to ma sens, jeżeli bierzemy pod uwagę tą sekcję talerzy, że on jest na końcu tutaj założony, ale tam to nie ma żadnego sensu, tak? Bo teraz tutaj, okej, przerzuci w tamtą stronę i ten faktycznie nie wyrzuci. Co widać, zostaje rów po 610. Jakby tu była 610, to by dorzuciła, bo jest bardziej wypukła. Natomiast tam wpakowali skrajny mały, to jeżeli już, to tamten mały powinien być tutaj z przodu, tak? Powinien być na sekcji z przodu, bo to jest logiczne. A teraz to, co jest tutaj zrobione, to jest totalnie nielogiczne. Bo tu duży cylinder na talerzu 610 wyrzuca, a tutaj mały talerz nie jest w stanie tego odebrać. I teraz tamten talerz spróbuję przełożyć tutaj, a jak nie, to dokupię dwa talerze, bo żadne gwarancje i niegwarancje wypinają się na to i nikt o tym, no dobra, no może moja wina, może było trzeba, no może inaczej, no to jest temat taki, że powinno to być powiedziane jasno, że takie coś zostało wprowadzone, a o tym się nie mówiło. I teraz Mandamu nie widziałem nigdzie testów, widziałem, przepraszam, widziałem na YouTubie jedne testy Mandamu, co to w ogóle nie wiem, czy to można nazwać testami. Jest takie gospodarstwo Ostoja Natury gdzieś tutaj koło Olsztynka i tam właśnie Widziałem Mandama na testach.
Cześć, cześć.
Dominik Ciurla i Jarek Kudlek.
Jarek.
Jarek jest głównym konstruktorem.
Okej. Wiem, że mówicie o pługu.
Tak.
Chcę popatrzeć, jak ty to dokładnie robisz. W końcu uczę się, jak obsługiwać ciągnik oraz wszystkie maszyny, które są do niego podłączone, w tym pług.
Stany tu są ciężkie gleby, takie ilaste z dużą ilością kamieni, tak. Stany tu są ciężkie gleby, takie ilaste z dużą ilością kamieni, tak, także tak, tym bardziej jak jest jeszcze gliniasta gleba.
Rzeczywiście była to ciężka, ciężka robota. Mnóstwo takich o kamieni.
Właśnie jak jest jeszcze gliniasta gleba.
Mam nadzieję, że znajdę gdzieś filmik, bo kupiłem tego Mandama Gala C. Jak część z Was wie, miałem wcześniej tego Gala K. Miałem Gala K 4-metrowego. To tam jest ogólnie na cały film historia dlaczego i co i jak, to tam jakby były pytania, to może tak zrobimy, ale mokre te rękawiczki. I teraz co? Problem jest taki z tą talerzówką, że pozakładali w standardzie, teraz zaczęli zakładać te talerze łopatowe. Mam nadzieję, że to będzie widać, kurde, bo nie wiem, jaką kamerę ustawioną. Zaczęli zakładać te talerze łopatowe i teraz tu jest logiczne, nie? Że na tą stronę przerzuca, więc żeby ostatni talerz nie wyrzucał, jest założony łopatowy. Łopatowy przez tą swoją budowę jest 560, a cała talerzówka jest na 610, ten jest 560, więc wiadomo, że jeżeli to jest łopatowy, to on wolniej się kręci, nie wyrzuca ziemi. Z tej strony jest wszystko gitara, jest wszystko w porządku, jak widać nawet nie wyrzuca ziemi tutaj na ten deflektor. Nie miałem problemu, tam ustawiłem sobie po swojemu jakoś i jest gitara. Natomiast nielogiczną rzeczą dla mnie jest zastosowanie tego talerza łopatowego z tej strony, bo on powinien być zastosowany na przedniej sekcji i ten nie powinien wyrzucać na maksa. A ten jest na 610, wypierdziela tutaj taką kopę ziemi, że usypuje taki 15-20 centymetrowy kopczyk. No i to jest nielogiczne, nie wiem w ogóle. Już wcześniej na tamtym filmie mówiłem, że nie widziałem u normalnych rolników, żeby Mandam dał coś na testy. To jest podobny temat jak to w polskich... A kurde. Jak to w polskich firmach, nie? Tak samo jak ta Unia Grudziądz, co mam. No oni tysiące hektarów przetestowali. Nie chcę tutaj brzydkich słów używać, bo potem rodzice, może inaczej, mama na mnie krzyczy, no i muszę wszystko cenzurować na tym internecie. A ja codziennie do mamy prawie na śniadanie i do taty chodzę, bo mieszkamy w jednym domu, więc daruję sobie te brzydkie słowa. Ale chuj mnie strzela, że kupujesz nową talerzówkę i musisz ją za chwilę poprawiać. Przejedziemy się kawałek i zobaczycie, jak to wygląda. Tutaj jest trochę takiego zielicha. Tutaj jest trochę takiego zielicha, więc może o jedno troszeczkę tutaj pogłębimy.
Kupiłem jeszcze sobie łącznik hydrauliczny do 200 koni. Udźwig tam już nie pamiętam, 9 chyba ton jest do 200 koni, także fajna, fajna sprawa, można sobie przednią sekcję ładnie, nie trzeba tam ustawić na odpowiednią głębokość w przypadku czy to talerzówki, czy agregatu uprawowo-siewnego, nie trzeba tam łazić do ustawień, kręcić co chwila tam. O, to też jest takie tutaj akurat te zawleczki mogłyby być. Ja to przerobię już też, to na pewno. Przewiercić dziurkę i małą zawleczkę pstryczek. To jest wygodniejsze niż takie coś, tak? Także przejedziemy się kawałek, ja ją trochę ustawię i zobaczycie, jak to wygląda. Jest trochę za mokro dzisiaj, ale to tylko taki warzywniak. Będziemy. Widzicie? Z tej strony to nie wyszło źle. Także ta strona, jak widzieliście, jest ok. To jest wszystko logiczne. Natomiast tutaj ta strona, tutaj kończy łopatowy, a tu przesypuje ziemię. I przy doprawieniu orki to jest dużo bardziej widoczne. Ja nie wiem, ja chyba troszeczkę aż za głęboko ją teraz wpakowałem tu po ziemniaku. Ale tutaj już to bardziej widać. Tutaj to jest nierówno. Na tamtym filmiku, który będzie opublikowany albo przed tym, o ile go znajdę, to wyraźnie to widać w bardziej pulchnej ziemi, że po prostu sypie ten kopiec i jest to denerwujące. I więc teraz tak, spróbuję założyć, próbowałem przełożyć tamten talerz łopatowy z tylnej sekcji na przednią sekcję, ale nic to nie daje, bo on jest jednokierunkowy, w sensie, że można go założyć tylko na tył, bo jak go odwrócimy, to się w ogóle prawie nie kręci, jak się wypłyci. I teraz za głęboko, to aż trochę ciągnik ma ciężko, zaraz wypłycę. Nie ma chyba takiej potrzeby, żeby aż tak głęboko jechać. Chociaż nie, może niech tak zostanie, to pojedziemy trochę wolniej. Się ładnie założę. Tak, także przekładałem, to więc jeżeli przełożyłem 610 tutaj, ten nie dorzucał w ogóle, a 610 tutaj ryła rów. No i teraz tamtą talerzówkę miałem całą, tutaj też sprzedawca mnie nie poinformował, tamtą talerzówkę miałem całą skonfigurowaną na 610. Tak, żeby równiuteńko na polu nie było widać śladów, żeby było idealnie równo, to trzeba jeździć, zagon mieć po lewej stronie. Czyli tak jak tutaj, co nie? A ja zawsze wygodniej mi jest po prawej stronie, bo tak samo tą hydraulikę mam po prawej stronie. No i teraz zobaczymy.
Założymy 610 i 610 i zobaczymy, czy ta 610 po prostu jak tutaj będzie założona, to ona ten cały materiał z tego względu, że jest większy cylinder, powinna odrzucić i powinna być gitara. A jeżeli to nie pomoże, to tutaj, no mówię, tego nie ma sensu zakładać, jeżeli tu jest 610, bo on nie dorzuca na tą 610 i tutaj zostaje rów, tak brzydko to wygląda. A jeżeli to nie pomoże, to jeszcze 560 wrzucimy, że zwolnimy 560, czyli założymy mniejszy talerz tutaj, z przodu. A na razie weźmiemy i tak te talerze zostaną. Jeden to koledze może sprzedam, bo kupił również w tym roku właśnie Gala K 4-metrowego i po rozmowie mówi, że jest to samo. Czyli było, no nie wiem, ja mówię, tamtą użytkowałem 3 lata i była cała skonfigurowana na 610, natomiast logiką jest, że jeżeli sekcja przerzuca, przednia sekcja na tą stronę, to zawsze się ostatni talerz montuje, żeby nie wyrzucał tej ziemi, tak? Więc teraz no, mógłbym 560 założyć tam. Jest łopatowy taki talerz na przednią sekcję, przynajmniej jest w katalogu części, bo zamówiłem 3 talerze. No więc wytłumaczyłem sobie w ten sposób, bo on był oznaczony talerz łopatowy P. No to rozumiem, że to jest prawy. Więc odrzuca, montując go na talerzówce, odrzuca w prawo, czyli w tą stronę. Więc założyłem P, zamówiłem tego P, zamówiłem 3 talerze, już im odesłałem. A przysłali mi tamten. No a tamten, na logikę moją, jeżeli jest zamontowany na piaździe, to powinien być oznaczony L-ką, bo odrzuca, cylinder jest w lewą stronę. No to także zamówiłem sobie po katalogu, bo zamówiłem to wieczorami, bo jakiś tam jak na protesty jechałem, a oni mi przysłali taki. No więc dla mnie to jest nielogiczne, chyba że oni, że piazda jest po P? Nie, to też nie ma logiki. Albo oni myśleli, że nie wiem, że on odrzuca w prawą, patrząc od przodu. No chyba tak, no. No ale to tak mogłoby być to w tym katalogu jakoś mądrze zaznaczone, no a nie było. <laughs> Także to takie dziwne trochę. No także tak, Galka, gitara. Żadnych praktycznie problemów nie było, oprócz tam oświetlenia. Gdzieś tam też wam filmik wrzucę. A tutaj już jakieś pierdoły trzeba poprawiać. No zobaczymy, mówię. Tamten logika by była taka, że 600... Czekaj. Na przykład tak, bo jeszcze jest kwestia tego, że tutaj ta 610 właśnie może ten rów ryć, nie? No ale mówię, tamten Galka był na 610. Ja sobie to tłumaczę w ten sposób, że tak 610 na 610, mimo tego, że ona tutaj ten rowek lekko wyryje, to tamta 610 wrzuci taką ilość ziemi, że ten rowek tutaj się ładnie zasypie i będzie pan zadowolony. No ale to się okaże za chwilę. Jeżeli nie pomoże, to 560 założymy. O, drobny gwint.
Kurde, muszę to zdjąć z rękawiczki, kurde. Dla pedałów. No i tak to wygląda, proszę Państwa. No, kurde. Ktoś tam kiedyś pisał, jak czytałem komentarze odnośnie Mandama, że są gwinty poprzeciągane. Śruby w ziemię, gitara. O ty kurde. Dobra, ostatnia próba. Pyk, pyk. No, będzie dobrze. No, takiej możliwości przetestowania nie miałem, bo nie miałem właśnie dwóch 560, więc jeszcze taką próbę tutaj zrobimy. Chociaż na tej 610 z przodu, 560 z tyłu, na razie chyba było najlepiej. <laughs> No. I jest. No i zobaczymy w ostatniej takiej, powiedzmy, konfiguracji tych talerzy, jak to wyjdzie. No ostatecznością by było jeszcze założenie 560 tam. Nie, nie 560 tam, bo widzieliśmy, że 560 leciutki rowek robiła, więc ostatecznością by było jeszcze łopatową L-kę tu założenie, która też zwolni. Ale tak w zasadzie patrząc, to bardziej wyrzuca ten talerz. Ten to tu odbija, a ten drugi tam wyrzuca, ale już do tego stopnia aż nie będę drążył. Jedziemy na jeszcze jedno pole.
No i ekstra. O, turbinka jeszcze. Jeszcze może za szybko zgaszone. Dobrze, no czyli widać teraz, tak? Jasno i wyraźnie. Jak najbardziej tak może być. Tak może być. Żeby być obiektywnym, myślałem, że nie będę orał, ale trzeba to przyorać lekko. Gruberem tego nie wprowadzę. Tą słomę powywalam. Redlice potem górą będą szły po tym zazielenieniu i nic tutaj nie wymyślimy innego. Na tą stronę to było wiadomo, że nie przerzuca mocno. To jest wszystko ok. Głębokość taka jest w miarę, żeby to wpracować. I teraz na tą stronę ten jest praktycznie w porównaniu do tych talerzy tylko leciutko odbiera i ten na pewno też się będzie trochę wolniej kręcił. O, oczywiście jest wyżej, mniej bierze, tyle tylko, że te skraje tutaj przy bardzo płytkich głębokościach, no właśnie, przy bardzo płytkiej uprawce, przy bardzo płytkiej uprawie będzie zostawiała pewno pasek. Co nie? No ale to chyba trzeba po prostu zaakceptować, żeby nie przerzucała, bo tak, teraz tą stronę mamy, więc tu będziemy chcieli, jak to w Vaderstadzie mówią, nie? Waderstadowcy, ultra płytka uprawa. Ultra płytka uprawa to są talerze crosscutter, to są takie wygięte talerze. I wtedy wszystkie są równe i nie ma problemu, on tak chodzi. Pa, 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 pa. Zarąbiste, zarąbiste te talerze. No i nic, trzeba to po prostu tak zostawić. A po prostu tam prędkość też zrobi potem swoje. I myślę, że na zbożowych też będzie ok, no bo ten to praktycznie tutaj w powietrzu wchodzi. No ale wiadomo, że on też na oponach, tutaj jest górka, dołek. Ewentualnie można troszeczkę jeszcze wtedy będzie ściągnąć po prostu na łączniku. Więc uważam, że 560 i 560 tu powinno być wszystko idealnie. Tak jak to jest teraz, jest fajnie. Podoba mnie się. Natomiast jeszcze pytanie, jak to się będzie zachowywało po orce. No i wypadałoby ten filmik opublikować później, Także się zastanowię, bo... Ale no jeżeli jest tak jak tutaj, nie ma żadnego kopca, to po orce powinno się też ją wtedy ustawić tak, także dokupcie sobie wtedy tylko na tą sekcję, która Wam przerzuca jedną 560 zwykłą. Myślę, że łopatowej nie ma co. Łopatowej nie ma co tutaj montować, bo łopatowa będzie wolniej pracować, a ten jednak mimo wszystko troszeczkę tutaj szybciej będzie pracował, więc jest szansa, że lepiej troszeczkę dotnie, bo widzimy ten pasek tutaj, co będzie takie trochę niewykorzystanie tej talerzówki, tak? Bo tutaj to jest nieruszone. Także też, <laughs> widzicie, gruber, kurde, przepali trochę paliwa, a talerzówka, kurde, jak... No i to jest pytanie, może wrócić do 610. No to już pytanie dla was, kurde, zostawiam, nie wiem. Naprawdę nie wiem, co o tym w ogóle myśleć. Tamta była skonfigurowana cała na 610. I kurde, nie wiem, konstrukcja maszyny chyba trochę inna jest, no bo to jest... Tutaj ten kawałek jest zostawiony, no ale to już nie kłóćmy się o to chyba. W zasadzie, zobaczcie, ten wał też jest tak, o, na tamtym talerzu. Więc tu po prostu będzie trzeba jechać kołem. Ona bierze trochę szerzej z tamtej strony. Więc myślę, że trzeba po prostu to zaakceptować. Ale brudne szyby. Teraz za chwilę trochę pogłębimy. O, tutaj zaczyna się bruzda. Tak mi się wydaje, że tam było to widać bardziej, jak doprawiałem tam pod buraku. Jest tutaj trochę więcej tej ziemi, no wiadomo, że ta orka jest pulchna mocno, ale no nie sypie tego kopca, no tamto taki strasznie duży był. Tak jak tutaj widać, no myślę, że jakby warunki były trochę lepsze, to by w ogóle spoko, spoko było. Tak jak tutaj tamtym właśnie galemka tak samo doprawiałem. Tutaj zobaczcie, wszystko się zapada.
Mokro jeszcze popadało, no ale tata chce siać tu. O, a tutaj już jest w miarę przyzwoicie. Kurde, tak nie podobają mi się te warunki trochę, bo wał pakera mam czyściutki, a będzie trzeba go, kurde, ten. No a tutaj gdzieś tam jak trochę omijak, no to ten kopczyk leciutki jest, no ale tu już takie coś to ładnie agregat uprawowo, o, dżownica. Uprawowo-siewny ładnie nam tutaj to rozgarnie. Nie ma tragedii. Tam to był taki duży sypany. Mam nadzieję, że to będzie widać. Także jeszcze no, ogólnie jest tak jak widać. Nie jest źle. Po założeniu tego talerza 560 na przedniej sekcji ładnie tu nam wszystko rozbije. I co najważniejsze, tak jak gdzieś bruzda jest po tym moim pługu, pozasypuję te dziurki, nie? Bo tu producent 1750 podaje ramiota. Zetor jest za lekki do niej, co ciekawe. Podbija mu przód. Podbija Zetorowi przód i to całkiem znacznie. A tak jak się na tym łączniku hydraulicznym jedzie, dlatego też go głównie kupiłem. Jeżeli wjeżdżamy tutaj w takie miejsce po bruździe, to wtedy mu tam o parę centymetrów głębiej i jest równo, potem nie leży ziarno na wierzchu, nie? Czy na poprzeczniaku tak samo można go tutaj trochę pogłębić. O. A tam, gdzie nie zakryje, nie jest jeszcze równo, to można jeszcze raz przejechać. A tu, gdzie jest ładnie zaorane, no to wtedy to tam na tej skali 10-20. O, tak jak tutaj już można mu trochę wypłycić. I wtedy jest ładnie doprawione, a brona tego nie zrobi. I brona nie zagęści, a tu już mamy zagęszczone, wał zagęszcza nam ładniej. Tak jak na takie warunki jak dzisiaj, to ten wał aż za mocno trochę w głąb, nie? To jest trochę takie nie, no jest niekorzystne na pewno dla struktury gleby, ale no terminy już są opóźnione, bo to po zazielenieniu. Także na razie tyle ode mnie.